Pierścień jest teraz mój. Kiedy matka z radością w sobotę goni cię do sprzątania, a ty ledwo żyjesz po wczorajszej imprezie. Kiedy dasz komuś ważną życiową radę, a on jej posłucha i wychodzi gorzej niż było na początku. Kiedy z koleżankami analizujesz wiadomości od chłopaka, który ci się podoba. Kiedy zapomnisz wziąć ze sobą telefon do kibla. Kiedy po powrocie z urlopu usiłujesz rozkminić, czym zajmujesz się w pracy. Kiedy związek jest toksyczny, ale i tak jesteście razem. Do budzika mam 5 godzin 23 minuty i 16 sekund snu. Jeśli zasnę za 3 minuty, to wtedy będę miał. Jesteś dziewczyną, serio zjesz to wszystko? Ja? Kiedy osoba z ADHD słucha, jak ktoś powoli kończy zdanie wielokrotnie złożone, którego treść zrozumiała w ciągu pierwszych 4 sekund. Kiedy zrozumiesz, że żyjesz w pracy, a swój dom to w sumie jedynie odwiedzasz. Ja z czwórką nieznajomych w windzie. Kiedy w końcu dostajesz to, czego chciałeś, ale to wcale nie sprawia, że czujesz się lepiej i tylko jeszcze bardziej rujnuje twoje życie. Kiedy nadejdzie dzień wypłaty, a 8 rano nie ma jeszcze przelewu. Jak bardzo nie umiesz jeździć autem? Ja? Kiedy pizza jest wspólna, ale ktoś wpiedała dużo szybciej niż ty, kuwa stary. Kiedy wszyscy z dwóch twoich znajomych są dzisiaj zajęci. Kiedy zdałeś sobie sprawę, że nie wcisnąłeś do końca wtyczki i telefon nie ładował się przez noc, a za chwilę musisz wychodzić. Kiedy wykorzystałeś już cały czas na przerwy i musisz wrócić do biurka i pracować. Ja wow, to był niesamowity sen, mózg 7 sekund później, jaki sen? Kiedy obejrzałeś 3 minuty reklam i się okazało, że włączyłeś nie ten odcinek, Boże trzymaj mnie. Ja po całym dniu robienia niczego. Rośliny w moim pokoju patrzące, jak na zewnątrz pada deszcz. Kiedy pracujesz po 12 godzin dziennie i starasz się wyglądać normalnie. Więźniowie w filmach chwilę po tym, jak znaleźli łyżkę. Kiedy zrobiłeś sobie kawę przed wyjściem, ale jedyne, czego pragniesz, to nie wychodzić. Kiedy odkurzasz zasyfiony dywan i słyszysz, jak odkurzacz wciąga te wszystkie okruchy. Kiedy twoja mama jest milsza dla innych dzieci. Jak śpię, wiedząc, że w tym roku nie umyłam okien na święta. Ja po 20 minutach oglądania filmu, którego szukanie zajęło mi 1,5 godziny. Kiedy umierasz ciągle w tym samym miejscu gry. Kiedy na spotkanie wszyscy przyszli wystrojeni w wiosenne stylizacje, a ty jak zwykle postawiłaś na czerń. Gdyby moje wyspanie się było osobą. Kiedy żona prosiła cię o kupienie rajstop w sprayu i suchego szamponu i teraz się zastanawiasz, czy żartowała, czy zapytać ekspedientkę, gdzie tego szukać? Kiedy opowiedziałeś już co u ciebie i widzisz, że twój rozmówca przymierza się do powiedzenia co u niego, pa.
Kiedy mój facet mnie wkurzył, a nasz kot go podrapał. Kiedy wszyscy narzekają na upały, a u ciebie w mieście jest stabilne 18 stopni, jaka klimatyzacja, piecyk zaraz włączę. To ja słuchający, jak babcia zapewnia mnie, że wszystkie moje problemy znikną, gdy tylko się ożenię i przestanę jeść chipsy. Laska na Instagramie #bezfiltra, kot w tle, taki się urodziłem. Klamerka 20 groszy, szczęście kota bezcenne. Jak chciałbym, aby było, jak jest. Sądząc po śladach, ten kot odbył bardzo intensywną rozmowę telefoniczną. Kiedy mama zawoła na obiad, a po przyjściu okaże się, że ziemniaki się jeszcze gotują. Kiedy naprawdę mocno kochasz swojego kota. Kiedy znalazłeś się w miejscu, w którym znasz tylko jedną osobę. Kiedy mama potrząsała torbą ze smakołykami tylko po to, żeby sprawdzić, gdzie jesteś. Rano trzeba być bardzo ostrożnym, jeden fałszywy ruch i znowu śpisz. Kiedy w robocie ukrywasz się przed szefem, ale on cię w końcu znajduje. Rodzinne spotkanie odbywa się w spokojnej atmosferze, Jany wujek i jego poglądy polityczne. Wszystkie pozostałe kraje umieśćmy na naszych banknotach ważnych ludzi i ładne budowle. Japonia. Gry wideo rodzą brutalność i nienawiść, też gry wideo. Moje zaufanie do ludzi 40%, moje zaufanie do kotów 100%. Kiedy jest twoim chłopakiem, kiedy jest twoim byłym. Kiedy twoja przyjaciółka jest na ciebie zła, haha, i tak mnie kochasz. Kiedy dostajesz uzasadnienie decyzji urzędu i jeszcze bardziej nie rozumiesz, o co chodzi. Kobiety, o nie, muszę kupić nowe buty, w tych już chodziłam 5 razy. Faceci, zajebiste te buty, kupię drugie takie same, a stare będą jako robocze. Ten goryl wygląda, jakby zabrał swoich studentów na wykład z filozofii na patio, bo była taka ładna pogoda. Kiedy musisz wymienić swoje zalety, okazuje się, że nie masz żadnych, bo sarkazm się nie liczy. To uczucie, kiedy kłamiesz, a kumpel zaczyna dodawać szczegóły. Potrzebuję wyjaśnień. Używanie etc, bo jest za dużo przykładów. Używanie etc, bo nie znasz więcej przykładów. Znajduje opuszczoną chatę w lesie, zaczyna w niej sprzątać. Zostałeś pobłogosławiony rzadkim zielonym pingu, pojawia się tylko raz na 3 miliony memów, przynosi szczęście na następne 8 lat. Pamiętajcie, grawitacja nie działa, dopóki nie spojrzycie w dół. Kiedy uważasz się za inteligentnego, wykształconego człowieka, ale przychodzi rachunek za prąd i nijak go nie rozumiesz. Za co ja płacę? Dlaczego kojot jedzie autobusem? Bo nie może mieć prawa jazdy, debilu. Czarna ładowarka, którą chcę, czarna ładowarka, którą mam. Dziesięcioletni ja hipnotyzujący się wizualizacjami media playera podczas słuchania muzyki. Świat, gdyby komary wysysały tłuszcz, a nie krew. Czas nie oszczędza nikogo. Ja tylko nie Slytherin, tylko nie Slytherin, kapeć przydziału szpital psychiatryczny w Tworkach. Deska to wyjątkowo nieprzyjemne ćwiczenie. Po pierwsze, trzęsiesz się jak galareta. Po drugie, uświadamiasz sobie, że wypadałoby odkurzyć, kuwa, ale ta podłoga uwalona. Kiedy pytasz swojego psa, co je, a on zaczyna przeżuwać szybciej. W mordę jeża.
W całym królestwie żadna inna dziewczyna nie ma takiego rozmiaru buta typowe. Krzyżyk do zamknięcia reklamy, mój palec. Jak dorosnę, będę jadł, co będę chciał, 20 lat później. Całe szczęście, że byłem tym dziwnym, cichym dzieciakiem w liceum i teraz nikt mnie nie zaprasza do piramid finansowych. Kiedy po latach pracy w toksycznych firmach trafiasz do normalnej pracy, gdzie jest haczyk? Kiedy większość ludzi w pracy jest chorych, ale nikt z nich nie wziął L4. Sześcioletnia córka do swojego płaczącego brata, nie ma nic złego w byciu smutnym. Czasami potrzebujemy wyrzucić z siebie emocje, po prostu pozwól sobie być smutnym. Ja kochanie to takie słodkie, dobra robota. Dlaczego płaczę? Sześcioletnia córka, uderzyłam go. Nie widziałeś mnie. Kiedy postawiłeś sobie dom na terenie zalewowym i na wiosnę możesz łowić ryby z balkonu. Zostawiłam nawilżacz włączony na cały dzień. Teraz mój kot wygląda tak. Gdybym przez całe życie mógł pójść tylko na koncert jednego z nich, zostałbym w domu. Komputer u mnie w domu, komputer w pracy sali informatycznej w szkole. Czy brytyjskie żarcie serio jest takie złe? Jeśli przyrządzone poprawnie, tak. Kiedy ktoś na facebookowej grupce poświęconej kotom napisze, że karmi swojego kota liskasem, czas na przedstawienie. Projektant, projekt. Niesamowite przygody Mruczka. Moi rówieśnicy korpo dzieci kredyty, ja. Motocykliści z pierdzącymi rurami wydechowymi, zdradzę wam sekret. Nikt nie uważa was za fajnych, wszyscy uważają was za upośledzonych. Skoro był wychowywany przez stado goryli w środku dżungli, to jakim cudem jest idealnie ogolony? Ja po 30 wstaję z fotela, nie ostrzegając mózgu, mój mózg. Dziewczyna, kiedy dopiero co założyła Instagrama, a sama dziewczyna, kiedy zdobyła na nim popularność. Spotykasz swoją kopię, ma ten sam mózg i wspomnienia co ty i jest równie zagubiony co ty. Co robisz? Siadam i rozmawiam z nim, bo wiem, że potrzebuję z kimś pogadać, kto go rozumie. Mówi ci, że zakochał się w tobie od pierwszego wejrzenia i że jesteś miłością jego życia. Następnego dnia zapomina, jak wyglądasz, i każe wkładać but każdej lasce w królestwie. Jedno z największych kłamstw dzieciństwa: idź na studia, bo po zawodówce zostaniesz biednym robolem. Rzeczywistość: ludzie, którzy montują drzwi, naprawiają toalety, zakładają rolety, zarabiają 3 razy więcej niż menedżerowie średniego szczebla po 6 latach prestiżowych studiów i kilku latach pracy. Ja wychodzę do pracy, jest nie idź, będę tęsknić. Kot, do widzenia, frajerze. Są we mnie dwa wilki, jeden uważa, że ujowo pracuje, a drugi chce podwyżkę. Treść tylko dla dorosłych, podaj, ile masz lat, 25. Panowie, znacie to wspaniałe uczucie, kiedy wypraliście pościel i teraz będziecie spali na czystej pościeli przez kolejne 6 miesięcy? Porada finansowa, zanim pożyczysz komuś pieniądze, przytul go, bo możliwe, że widzisz się z nim ostatni raz. Kiedy chlałeś do rana i już pora do roboty, walnę kawusie i będzie git. Tak wyglądały kiedyś kawy i herbaty. No dobrze, niech zostanie z nami przez kilka dni, a później znajdziemy mu nowy dom. Serce fontanny.
Co robisz, gdy strona wymaga rejestracji w celu uzyskania dostępu do treści? Rejestrujesz się, pierdolisz to i zamykasz kartę w przeglądarce. Wyślij zaproszenie na ślub do każdego milionera, którego adres uda ci się znaleźć, bo jest 50% szans, że ich pracownicy po prostu wyślą ci formalny prezent. Nawet nie pytając, kim ty do cholery jesteś. Mój kotek przytula sam siebie w trakcie snu. Patrz tam, synu, jedyny tyłek, którego masz nigdy nie wąchać. Głośność muzyki i efektów, głośność dialogów. Kiedy w nowej pracy jeszcze nie wiesz, gdzie możesz się opierdalać, a gdzie nie, więc musisz naprawdę pracować. Najbardziej ostrożnymi ludźmi na przejściu dla pieszych są ludzie, którzy mają prawo jazdy. Od 26 lat jeżdżę samochodem i gdy przechodzę na przejściu, patrzę nawet w górę, tak na wszelki wypadek. Powiesz, że moje auto to stary grat, a nawet nie wiesz, jakie gąski na nie wyrywam. Czasem się nudzę i piszę moim bezrobotnym kuzynkom, że 800+ powinno być tylko dla pracujących i patrzę, jak świat płonie. Oglądanie memów to też mem.